Siema Ryniu! Jako że już w sobotę odpala się na Starym Rynku wielka choinka, czyli zaczynają się święta, to ja mam do Ciebie świąteczny prezent. Przygotowałem właśnie dla Ciebie program treningowy. Pierwszym ćwiczeniem będzie martwy ciąg.
Jak poprawnie wykonać klasyczny martwy ciąg? Podejdź do sztangi i dotknij ją goleniami. Następnie cofnij biodra w tył i schyl się po sztangę z zachowaniem prostych pleców. Złap mocno sztangę i wykonaj rotację zewnętrzną kości ramiennej. Unieś pośladki, aby golenie były pionowo. Następnie podnieś sztangę, zachowując proste plecy. Pamiętaj, aby prowadzić sztangę po goleniach i po udach. Przez cały ruch utrzymuj spięty brzuch. Pamiętaj, aby nie szarpać sztangi.
Drugim ćwiczeniem będą przysiady. Jedziesz!
Przysiad. Koniecznie zapisz film na później. Wykonywanie przysiadu zacznij od wzięcia głębokiego oddechu przeponowego oraz od napięcia mięśni brzucha. Następnie zacznij powoli opuszczać się, prowadząc biodra w tył, a kolana w przód. Bardzo ważne jest, aby kolana skierowały się na zewnątrz. Głębokość Twojego przysiadu zależy od mobilności. Zapamiętaj, aby utrzymywać cały czas proste plecy. Ruch w dół wykonuj powoli, a ruch w górę jak najszybciej.
Trzecim ćwiczeniem będzie wyciskanie sztangi stojąc. Nie wiem, czy to wykonam poprawnie, jeżeli nie, to bym prosił moich widzów, żeby poprawili, co konkretnie jest do poprawy. Ale zobaczmy. Ja sobie wezmę tutaj o, sztangę. Ty będziesz ją miał pewnie na jakimś, nie wiem, na krześle albo na czymś. Zarzucamy sobie ją. Ty będziesz miał prostą, ja mam taką łamaną. No i wyciskamy do góry. Dwa, trzy, cztery, coś takiego. Ja nie będę za dużo robił. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Dociąganie sztangi w opadzie. W ten sposób. Złączamy w momencie górnej fazy ruchu, złączamy ze sobą łopatki. Coś takiego. Trzy seryjki po dziesięć powtórzeń. Następnym ćwiczeniem będzie wyciskanie sztangi leżąc. Czyli leżymy sobie na jakiejś macie, bierzemy sztangielki, kąt czterdzieści pięć stopni, dotykamy łokciami podłogi i wyciskamy. Pach, pach, pach. Ok. Pompki. Pompek nie muszę demonstrować, bo doskonale wiesz, jak się robi pompki, więc wiesz, co robić.
Dalej, jedziemy z koksikiem. Co dalej? Unoszenie przedramion ze sztangą stojąc. Bierzemy sztangę i unosimy przedramiona. Młotki stojąc. Sztangielki w ten sposób. Dalej. Kolejne ćwiczonko. Tym razem na triceps. Leżymy na macie albo na podłodze. Bierzemy dwie sztangielki i uginamy w ten sposób. Ok. Myślę, że czas na deskę. Deska. Deska, wydaje mi się, że wystarczą dwie serie po jednej minucie, ale to tam możesz sobie robić więcej, jeżeli chcesz. To już zależy tylko od Ciebie. Deskę wiesz jak robisz. Wygrałeś jedne zawody w Myślęcinku. Jest u mnie na kanale film z tego wydarzenia. I jeszcze co? I jeszcze mówiłeś, że masz kółko. No i kółeczko, no to chyba też wiesz jak zrobić. Jeżeli nie wiesz, no to mm, proszę bardzo, tutaj jakiś specjalista się odezwie. Proszę bardzo.
Chcesz mieć brzuch jak tarka do sera albo do kapusty? Użyj Abrola i nie bądź tłusty.
Ustaw się w pozycji wyjściowej, napnij mocno brzuch, zrotuj miednicę, zrób koci grzbiet, wyjedź kawałeczek. Jak kontrolujesz ruch, wyjedź ciut dalej, ciut niżej, bez bólu w lędźwiach. Tak jest, napięty mocno brzuch, wyjeżdżamy najniżej jak możemy, wracamy.
No i teraz ważna rzecz. Martwe ciągi.
Trening przez pierwsze dwa miesiące dwa razy w tygodniu. Chyba że y, jesteś jakiś dzień na siłowni, bo na siłowni też robisz full body workout, y, no to wtedy raz w tygodniu. No chyba że zrobisz dwa razy w tygodniu trening, co się bardzo rzadko zdarzało, przynajmniej ja sobie nie przypominam. No to wtedy już w domu nie musisz trenować, bo taki trening w domu to jest jako uzupełnienie, po to, żeby coś tam działać do przodu. I takie dwa treningi w tygodniu przez pierwsze dwa miesiące. Po dwóch miesiącach trening trzy razy w tygodniu. Kolejna ważna rzecz. Yy, będziesz progresować. Jak czujesz, że jest bardzo lekko z ciężarem, to dołóż sobie troszeczkę tych kilogramów. Ewentualnie jak z czasem mm, nie będziesz miał możliwości, żeby dołożyć, no to dołóż sobie powiedzmy nie dziesięć powtórzeń, a dwanaście powtórzeń. Tak, żeby systematycznie powiedzmy, nie wiem co, co dwa tygodnie, co trzy tygodnie, żeby troszeczkę zaprogresować, żeby było troszkę ciężej niż wcześniej. To zaowocuje późniejszymi efektami. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zanim zaczniesz trenować, po pierwsze, zrób sobie zdjęcia swojej sylwetki, jak wygląda Twój brzuch, jak wyglądają bicepsy, jak wygląda klata, jak wyglądają plecy, jak wyglądają nogi. E, kolejna rzecz, wejdź na wagę, na czczo, ile ważysz w tej chwili. Jeszcze jedna rzecz, pomiary bicepsa, brzucha, uda, łydek, przedramion. I kolejne pomiary, zdjęcie i ważenie zrób za pół roku. Jestem bardzo ciekawy Twoich efektów. Tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony z tego programu treningowego. Trzymaj się, piąteczka.